Szanowni Państwo, jak wiecie, odbywa się dzisiaj głosowanie nad konstruktywnym wotum nieufności dla rządu Beaty Szydło. Ja się zastanawiam, czemu Państwo w ogóle się tym zajmujecie. To jest tak absurdalny fakt w momencie, kiedy wiemy, że PiS ma zdecydowaną większość, a mimo to nasi posłowie za nasze pieniądze, za ciężko zarobione pieniądze pobrane w podatkach, z których oni mają wynagrodzenie, poświęcają swój czas, swoją pracę na zajmowanie się czymś, co jest absurdalne. I nie zgadzamy się na coś takiego. Rząd powinien pracować nad rzeczami ważnymi dla gospodarki, dla kraju, a nie spotykać się tylko, żeby tworzyć kółko wzajemnej adoracji i próbować głosować nad czymś, co z góry wiadomo, że jest przegrane. Jeśli opozycja twierdzi, że w ten sposób wykazuje błędy rządów PiSu, to te błędy, jeżeli rozejrzymy się tutaj po korytarzu, mamy wszystkie punkt po punkcie wypisane, jak okradali obywateli na każdym kroku, jak chcą robić to nadal. Także jest to absurd. Dzisiejsze głosowanie jest absurdem. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezesie.
A ja chciałem parę słów na temat, o którym się dziwnie mało mówi, bo doszło do drastycznej zmiany stanowiska Stanów Zjednoczonych w sprawie Syrii, a przyczyną był rzekomy atak chemiczny jego ekscelencji Baszara al-Assada na ludność. Otóż jego ekscelencja Bashar al-Assad jest może łajdakiem, ale na pewno nie jest idiotą i nie miałby najmniejszego powodu, żeby atakować kogokolwiek chemicznie, wiedząc, że obruszy na siebie potęgę amerykańską i innych krajów. Są dwie możliwości. Pierwsze, że Rosjanie przy ataku trafili w te składy chemiczne. Druga możliwość jest po prostu taka, że CIA dokonało tej eksplozji po to właśnie, żeby mieć pretekst do inwazji amerykańskiej. Chciałem przypomnieć sytuację sprzed kilku lat, gdzie też oskarżono rząd syryjski o atak chemiczny. Potem się okazało, bo przyznał się do tego szef wywiadu saudyjskiego, że on tę broń chemiczną dostał od Amerykanów po to, żeby ją przekazać Demokratycznej Armii Syrii. On ją przekazał, a oni się po prostu nie umieli z nią obchodzić i stąd wynikła ta śmierć kilkudziesięciu osób. Także jest to tak samo lipne jak poprzednie oskarżenie i co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Podam jeszcze raz, ja nie dlatego tak twierdzę, że liczę, że pan Assad jest dobrym człowiekiem i nie użyje tej broni, tylko dlatego, że nie jest to idiota i na pewno by tego nie zrobił, bo nie ma w tym żadnego interesu. To tyle. Dziękuję za uwagę. Pytania?
Bardzo dziękuję.
Tak, podkreślacie panowie, że głosowanie takie nie ma sensu, takie jak dzisiaj, bo jest większość bezwzględna za PiS-em.
Tak. Tak.
Chciałem spytać, czy w państwa ocenie PiS może w trakcie kadencji tę większość stracić, bo w wielu sondażach, praktycznie we wszystkich, które nie są zamawiane przez pisowskie ośrodki, notowania PiSu są poniżej 30% Pamiętamy, że dla AWS, także dla SLD i dla Platformy to była granica krytyczna, że się zaczynały ruchy odśrodkowe, rozpady, rozłamy.
Mhm. Wiecie Państwo, no to, że sondaże PiSu spadają, to jest akurat bardzo dobra wiadomość dla obywateli. Natomiast jeśli chodzi o większość i o to, czy będą odchodzić, tego nie wiemy. Wszystko zależy, jak będą między sobą rozmawiać, układać się. Wiemy, że polityka to nie jest tylko to, co mówi się na zewnątrz, ale bardzo często są to rozmowy kuluarowe. To są rozmowy wewnętrzne, wewnętrzne planowanie. Jak naprawdę jest w PiSie, tego nie wiemy, bo to, co pokazują na zewnątrz, jest jedno, to jak się kłócą w środku, wiedzą tylko i wyłącznie oni sami.